Dziś jesteśmy, no myślę, nieco wcześniej. Zawsze witamy się, jak jest 6 minut, 5 minut po godzinie 18, a dziś 2 minuty, więc chociaż raz jesteśmy wcześniej, drodzy Państwo. No ale mamy nowy rok, myślę, że nowe zasady. Spoko, spoko.
Witamy. Oczywiście Etnofaza Sebastian Korsak, mój przedmówca.
Mhm. Tak, i Mamadou Diouf.
Proszę Państwa, dzisiaj będziemy witali w studio, tutaj będzie ciasno, bo miasto będzie u nas. Chciałem powiedzieć, że tego człowieka poznałem w Warszawie, ale jego pracę odkryłem w Tbilisi, w Gruzji. To jakoś tak czasem tak to bywa.
A no widzisz, jednak świat jest mały.
Cezary, witamy.
Cześć, witam.
Witamy.
No jak początek roku?
Zaczęliśmy taki projekt Polonia w Komie i tak jak kiedyś zaczynaliśmy od małych warszawskich osiedli, w których mówiliśmy ludziom, jak to jest możliwe, żeby stworzyć antymedium, w którym to oni będą gwiazdami, nie będąc tymi gwiazdami, bo po prostu będą opowiadać o świecie. Poczekaliśmy 6 lat, ciężko pracując i teraz jesteśmy na świecie, więc teraz wypływamy w świat <laughs> i łączymy różne ze sobą miasta, które są na różnych kontynentach. Moją misją jest i Polonii w Komie całym przesłaniem, żeby pokazać, jak wygląda dzisiaj twarz nasza na Zachodzie.
Mhm.
Ponieważ my operujemy stereotypami. Jak sobie myślimy o Polonii, to myślimy sobie o jakichś starodawnych, historycznych, poprzebieranych mundury, fantastycznych żołnierzach, którzy mają po 80-90 lat i czyszczą, polerują medale i szable na ścianach i spotykają się grać w golfa i wspominać, jak to było, prawda? <clears throat> A to nieprawda już jest. To są przede wszystkim ludzie, którzy mają wyobraźnię, niezwykłe kwalifikacje i odwagę wyruszyć w świat, gdzieś tam osiąść i reprezentować coś często dużo barwniejszego niż spotykają na miejscu. A więc tak naprawdę bardzo często świecimy tymi naszymi po prostu wyobraźniami, osobowościami. Ja do takich ludzi docieram, do wspaniałych polskich freaków, którzy jeszcze do tego mają swoje małe wideo archiwum, albo przynajmniej kilka zrobionych ujęć i zdjęć i opowiadają o tym, co im się tam dzieje i co im się tam przydarza. To jest prawdziwy freak show. Ja jestem z tego niezwykle dumny, że mogę dzisiaj nasze stereotypy tego typu łamać i kontaktować się niesiermiężnie, budować nową twarz Polonii. Polonia w Komie.
Jest Polonia, o której jestem przekonany, że gdybyśmy przeprowadzili gdziekolwiek w Polsce, na jakiejkolwiek ulicy dużych miast, tych największych, to jestem ciekaw, jaki byłby procent, gdybyśmy wspomnieli o Polonii, która jest na Karaibach. Bo ja uważam, że naprawdę to jest obciach, że w szkołach przynajmniej dzieciaki nie wiedzą o tym, że bo niby tak, my mówimy o tym, że Napoleon, bo wszystko jest związane z nim, tak, że wolność waszą i naszą, gdzie Polacy tam też byli, tłumili na początku, ale część przyszła w drugą stronę i tam po prostu te nazwiska są. I szkoda naprawdę, że nikt się tym nie przejmuje. Nawet telewizja nie pokazuje programów żadnych.
To prawda. Ja tylko dodam, że Wszystko, co robimy, jest żywiołem silnym, niepoliczalnym, który unika instytucji, konferencji i wszelkiego rodzaju sztywnych ram, dlatego że ludzie, którzy do mnie piszą, to są surferzy, prestidigitatorzy, piłkarze, śpiewacy, artyści wszelkich maści, którzy po prostu potrzebowali innej scenografii, bądź, co jeszcze ciekawsze, przydarzyły im się różnego rodzaju namiętne przygody, które ich rzuciły pod palmy, na wysokie stoki gór i tam sobie zatknęli małą polską flagę, w ogóle nie reprezentując tego, co ich pradziady.
Ale mówisz o tej warszawskiej palmie, czy o...
Mhm.
Mówię o fali, która uruchomiła się mniej więcej po 90 roku.
Jesteś w internecie, jesteś ciągle wszędzie, gdziekolwiek jesteś, masz swoją komórkę. A miejsce,
No czyli jest w komórce, no.
Swoją kochaną komórkę.
jak to jest z tym internetem? Wszyscy wiemy, że to jest potrzebne.
Ja dzisiaj byłem w lesie na rembertowskich bagnach, które właśnie zamarzły i leciałem tam jak kot dżing, żeby swoją komórką zobaczyć zachód słońca, który się niestety nie wykluł dzisiaj, ale za to ile było genialnego śniegu, śladu zwierząt. Mam tam takie uroczyska. Ja to biegnę tam po to, żeby kawałek swojego intymnego świata zarejestrować. Mało tego, wziąć tą komórkę, obrócić w drugą stronę i to opowiedzieć, wierszyk sobie jakiś sklecić, przeżyć jakieś intymne chwile. Do tego ten intymny sprzęt mi jest potrzebny. To samo przeżywam na warszawskich czy nowojorskich ulicach, czy w Mali, w Bamako, bądź u Dogonów niedaleko od tego stołecznego miasta malijskiego.
Tak,
Gdybyśmy tylko siedzieli w komputerze i w internecie, nie mielibyśmy nic do pokazania i nic do powiedzenia.
zgadzam.
Liczy się tylko kontakt z człowiekiem i to nie wirtualny.
No pięknie, pięknie to ujął.
Tak jest. Drodzy Państwo, za 18 minut godzina 19, Radio PIN, program Etnofaza i w dalszym ciągu jesteśmy w temacie komórkowym troszeczkę.
W mieście w komie.
Tak. Mhm.
Teraz będziemy kończyć jakby spotkanie z tobą muzycznie, naszym wspólnym znajomym, muzyką naszego wspólnego znajomego Nijaza.
Mhm.
Wracasz na Kaukaz, czy do Gruzji w tym roku, czy teraz robisz przerwę?
Na pewno nie możemy zostawić tego, że w Gruzji zrealizowaliśmy po raz pierwszy zagraniczne, takie mocno zagraniczne, z innej kultury miasto w komie. Pierwszym miastem, które takim międzynarodowym było Tbilisi in the Coma, które cały czas działa. Oprócz tego jest Baku in the Coma i ostatnia, najświeższa rzecz, Erewan in the Coma.
Czyli praktycznie cały Kaukaz.
Tak, teraz jesteśmy skupieni na Londynie i Berlinie i to jakby tutaj, bo blisko i miło.
A chciałeś dla równowagi, myślałem, że jakieś parytety czy coś takiego. <laughs>
<laughs> <laughs>
Dobre, dobre.
Była. <laughs> No dobrze, dobrze.
Dobre.
Dokończ.
Ale z czym mi się kojarzy Nias i z czym mi się kojarzy Tbilisi? Z tym, że ludzie mają niezwykłą atencję do siebie, nie są jeszcze stechnokratyzowani, nie są jeszcze dotknięci w takim stopniu kredytami i komercją, w związku z tym mają bardzo dużo czasu dla siebie, po godzinie 16 siedzą i jedzą całą rodziną, a nie robią nadgodziny do 20 bądź karierę i 3 fakultety. I dlatego jest z nimi o czym rozmawiać. Oni są dokumentalnie, my jesteśmy dokumentalistami, stworzyliśmy nowy gatunek komórkowy, dokument i dla nas to po prostu ten kraj jest jak rezerwat nietkniętych ludzi przez zachowywanie się jak debil do kamery. U nas większość ludzi, jak wyjdziesz na ulicę z kamerą, zaczyna świrować. I to w sposób, który nie jest ciekawy. Jest wszystkim tym, co nie jest w nim autentyczne. A tam w Tbilisi jak najbardziej nieprawdopodobnie świeżo, naturalnie, aż chce się kręcić. Do tego muzyczny underground pod Placem Wolności, po prostu no nieprawdopodobne, żeby się ludzie schodzili do przejścia podziemnego i świrowali na jednym riffie Deep Purple, po prostu tańczy całe po prostu banda 20-letnich freaków, w ogóle to jest nieprawdopodobne. Ja bym tam wrócił w każdej chwili, nie tylko ze względu na klimat. Mogę powiedzieć, że jakby to, co my mamy wspólnego, panowie, w etnofazie i u nas w mieście w Komie, to jest to, że my bardzo często nagrywamy przejawy kultury lokalnej. Jeśli ktoś gdzieś gra u siebie, w swoim miejscu, swoją muzykę, to jeśli my jesteśmy w pobliżu, to nasza komórka wciągnie to przede wszystkim, bo to jest świadectwo dokumentalne prawdy o tym miejscu. Wiecie, ile mamy takich nagrań? Teraz nasz przyjaciel Bart Pałyga przywiózł nam nagrania z Białorusi, z białoruskiej wioski, gdzie folkowcy próbują z elementami hinduskimi łączyć swoją muzykę i robią to genialnie, jeżdżą z tym później po świecie. On gdzieś tam był w zamarzniętej wiosce nad Dnieprem i to wszystko nagrał. Mamy cudowną kronikę, etnokronikę, w której mamy po prostu setki takich nagrań, zmontowanych, obrobionych, dobrze słyszalnych.
To teraz powiedz, gdzie właśnie, jaka strona?
No więc właśnie, bo tak mówimy o tym już od godziny i...
Nie, to powiedz, podaj stronę teraz, adres.
My się nazywamy Miasta w Komie.
Miasta w Komie, po prostu wystarczy.
Tak, kiedyś się nazywaliśmy Miasto, ale taki napis był na naszej ścianie. Ja dopisałem anarchię w O, bo mi się nudziło i zobaczyłem, że przecież już jest tyle miast. I jest wszystkie one mają też i ten herb w sobie anarchistyczny i otwarty na alternatywne patrzenie. Więc są miasta. My jesteśmy miasta w komie. Jesteśmy oczywiście na wszystkich społecznościowych. Na YouTubie mamy ponad 1000 filmów dokumentalnych. To jest naprawdę potężny dorobek. I na wszystkich innych. No i mamy naszą stronę Miasta w Komie. Polonia w Komie, pod tym hasłem można, no sieć jest tak pojemna, że co nie wrzucisz w Google, to ci zaraz wyskoczy i tam nas rozpoznacie po prostu. I zapraszamy wszystkich, którzy mają dość tych wszystkich mediów, które zamęczają sobą, tym swoim narzucaniem się, tym byciem zawsze pierwszym, posiadaniem zawsze najdłuższych wszystkich części ciała do nas. My jesteśmy mili, ciepli, intymni i niebezpiecznie wiarygodni.
I nie mam pośpiechu.
I nie ma pośpiechu, tak. To my bardzo lubimy.
I dziękuję.
U nas w Etnofazie też nigdy nie ma pośpiechu. My nawet gramy utwory 12-minutowe.
Naszym gościem był, no, co ja mówię, jest, no, Cezary Ciszewski.
Tak.
No.